Siemanko wam wszystkim, to mój drugi odcinek z serii Minecraft na modach. Ja jestem GreenWolf, a ze mną jest...
Lenek 424.
I
Joschę.
witamy was. Dzisiaj wyruszymy w podróż na poszukiwanie materiałów po jaskiniach i że w poprzednim odcinku zapomniałem objaśnić, jak sprawdzić crafting, zrobię to w tym. No i więc może zacznijmy od craftingu. Klikamy E i mamy tu taki napis Item Subsets. I tu wybieramy mods i tu mamy wszystkie mody, które mamy wgrane. I załóżmy na przykład backpack. Klikamy dwa razy, możemy sobie zaznaczyć parę, potem wyłączamy.
Nie! No!
Klikamy tu i mamy różne craftingi. No i tu wszystkie mody. Tu są potionki. Jak klikniemy tak po prostu, to wszystko się otworzy. A jak tak, możemy tu wybrać. Są potionki. No dobra, a wy macie EQ, żeby iść do kopalni?
No nie, ja teraz dedłem, bo koza mnie zabił.
Spoko.
No i dobrze, bo mnie wkurzasz już.
Ogólnie to mam na home, ale... O, jestem.
Ja sobie zrobię żelazną klatę.
A spodnie wrzucę do lawy.
O, i starczy mi jeszcze na kilof.
Ała.
Ej no.
To nie ja!
To gadać, że spodenki mi spalisz.
No to idę spalić.
Ale jak ty się ogarnij weź. Nagrywam chyba, nie?
No.
To ty mi rozwalałeś.
No ale to nie znaczy, żeby ten typek mi wszystko kradł, nie?
No, a ty mi nie, przez swoją nieuwagę co chwilę rozwalać creeperami posesję. Oj, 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 słabo, nie mam żaru. O! Może wyjdzie. Na jakim my poziomie gramy? Aha. To było tak? Tak, o, mam 8 ciasteczek.
Dobra, zanim się mi odlaguje, to...
Okej, ja idę szukać materiałów.
Ja idę jeszcze tylko na chwilę na home.
O! Kurde!
Słyszę, że tam masz ostre przeżycia.
Tak. Fajnie, bruk. Nie ma tu nic.
Więc możesz mnie tepnąć?
T, P,
Dzięki.
O, tu nic nie ma. Kurczę, słabe ta jaskinia. O, tu coś jest.
No.
No nie no, o, jest. Może ta? Nie mam węgla.
Moc, energia, amfetamina.
Ty tu nie śpiewaj.
Spoko.
Pecie, pecie. Kurczę, nie ma żadnej fajnej jaskini. Oj, oj, oj. O, jest żelazo. Znalazłem 6 żelaza, no to jest dobrze.
A, bo ja mam pomysł. Idę do domu.
Kurczę, nie ma żadnej jaskini fajnej. O.
Lenek, jak chcesz, to sobie mieszkaj gdzie chcesz.
Spawnera widzę.
Tak.
O, i to blisko domu będę miał ekspiarę. Oj, oj, oj.
Bacon.
Ciemno. O, mam nadzieję, że jakaś fajna książeczka będzie. Ej, to nie spawner? O nie, to kurczę. Co to? O nie, to mój domek. <laughs> Ups. O fajnie, kurde. A już myślałam, że spawner. Kurczę, jak żarło szybko schodzi. Idę świnki pozabijać. Lenek, jesteś?
Jestem, jestem, jestem.
Jakoś cicho siedzisz.
No na razie ogarniam mity, jakie mamy z kozą. I to tak myślę na razie, zaraz potem do ciebie się tepnę, ale idę na razie coś dla mnie i dla kozy upolować.
Nie.
Dla siebie chyba.
Ty nie chcesz?
Ja zabijam te swoje.
Czemu?
Prowadzę się.
Ale foch.
O, idę zrąbać drzewo na raz.
I bum.
Koza foch forever.
Nie o to chodzi. Znalazłem nowy domek.
O!
U Rydza?
Nie.
Nie, a co? Ja mieszkam sam. O, jest żelazo.
Dlaczego nie chcesz, koza, ze mną mieszkać?
Nie wiem.
O, dużo żelaza.
No mieszkaj ze mną.
Nie jestem pedałem.
No ja też nie <laughs> jestem, ale...
Okej.
Nie chcę mi się z tobą mieszkać.
Wungiel mam.
O, dużo żelaza mam.
To jest.
Ła. I strzelają się.
Siema.
Ej, Lenek, zaraz...
Co?
<laughs> Wiem, że krótko, ale zaraz zakończę odcinek, bo już 10 minut.
Cristella.
Lenek!
No co?
Koza.
Czekaj, ja świnkę muszę zabić.
To tepajcie do mnie. Czekajcie.
O, widzę świnkę, czekaj, jeszcze zaraz przyjdę.
No bo odcinek już trochę trwa. A jak już odcinek już trochę trwa, jak mówiłem, odcinki są...
Klepa!
Nie mogę mieć długich odcinków. O Jezu. Mogę mieć odcinki do 15 minut, więc będę krótki, ale będą często się pojawiać, więc jak chcecie razem zakończyć odcinek, to tepajcie.
No ja jestem koło ciebie praktycznie.
A potem nagramy drugi. Koza, jesteś? To Lenek.
Koza ma forever.
Jestem.
To tepajcie do mnie, bo muszę odcinek kończyć.
No ja jestem za tobą praktycznie. Gdzie ty jesteś, Rydzów? Przed chwilą byłeś tu. Czekaj, mam laga.
Gdzie jest koza?
No ja widzę kozę.
Poczekajcie.
Koza, szybko! Dobra, Lenek, stawaj, ja kończę odcinek.
Stoję.
Okej, żegnam się z wami. Zaraz będzie drugi odcinek, od razu nakręcimy i zostanie wstawiony. Więc cześć, cześć, cześć.